Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie stres w zarządzaniu czasem. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację usunięcie stresu związanego z zarządzaniem czasem za 30 związany z brakiem czasu za 30 minut, które możesz znaleźć w opisie pod tym filmikiem. Także tam możesz znaleźć darmowe, użyteczne materiały zarządzania czasem. Teraz wracam do tematu stres w zarządzaniu czasem. Jaki może być stres w zarządzaniu czasem? Jeżeli nie za bardzo rozumiesz, jak zarządzać swoim czasem, nie wiesz, jakie zadania trzeba ci wykonywać, czy tak naprawdę dadzą ci te wyniki, których oczekujesz po wykonaniu tych zadań. Czy te zadania są dla ciebie potrzebne, czy te zadania zdążą ci po prostu dojść do twojego celu życiowego, kupić mieszkanie, samochód, pojechać gdzieś na odpoczynek, czy tak naprawdę nic w twoim życiu te zadania nie zdążą zmienić. Także zawsze jest stres w zarządzaniu czasem, ale tylko wtedy, kiedy nie wiesz, jak zarządzać swoim czasem. To możesz po prostu rozwiązanie tych problemów znaleźć u mnie w filmikach w YouTube albo za pomocą konsultacji. Od razu powiem i oszczędzę tym samym Twój czas, że konsultacja jest dla Ciebie jest po prostu lepsza, dlatego że nie będziesz szukać żadnych materiałów, a po prostu porozmawiasz ze mną 30 minut i już będziesz wiedzieć, jak usunąć Twój problem. A jeżeli będziesz szukać u mnie filmiki na YouTube albo po prostu gdzieś w YouTube, albo w wyszukiwarce w internecie, to stracisz dużo więcej swojego drogocennego czasu. Także, jak już powiedziałem, że mam konsultację stres, jak usunięcia stresu związanego z brakiem czasu. I po prostu możesz przyjść na konsultację i usuniesz ten problem za 30 minut. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, także napisz komentarz. Znajdziesz dodatkowe filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.